Tutaj znajdowałem. To jest naprawdę piękne. No to bierzemy tego koźlarza. Urósł przez noc, bo był naprawdę malutki. I zobaczcie, taki pierwszy koźlarz. Dosłownie przy drodze, no naprawdę jest bardzo ładny. Za chwilę zobaczę, czy jest zdrowy. No i mamy zajączki. Zobaczcie, też te grzyby rosną przy samej drodze. Mamy pierwszego i takiego tutaj bardzo ładnego. To go po prostu biorę. No i takie dwa. Nie wiem, czy jest... O, jeszcze jeden, zobaczcie tutaj. Takie maleństwo urosło. To też go trzeba wziąć. Jeszcze jednego widzę. To idziemy już po niego. Tutaj urósł taki też maluszek. No to naprawdę superowo. Taki, zobaczcie. No to mamy takie maluszki. Zobaczcie, jeszcze tam wam pokażę. No, trafił mi się mega koźlarz. Już widzę kolejne nawet. O Jezu. Mamy już trzy koźlarze na razie widzę. Na razie wam pokazuję tego. Jestem właśnie tam. Był ten koźlarz, no pierwszy. A ja teraz mam już kolejne. No naprawdę super to się zapowiada. Bardzo piękny koźlarz. Ja go biorę. No, musicie to zobaczyć. To się nazywa koźlarz. Zobaczcie, no bardzo ładny. Niestety komary kąsają, ale ja tutaj mam mini koźlarza. Takiego słodkiego. Zobaczcie. No naprawdę jest bardzo ładny. Ale to też mówię, jeszcze nie koniec. Wiecie co? Ja już widzę kolejne. No nie, no ja to po prostu nie wierzę. Ale mam miejscóweczkę na koźlarze. Czy wy go tutaj widzicie? Dobra, ja biorę tego koźlarza. Jest niestety w jeżynach. To nie wiem, jak ja go tu wezmę. Dobra, mamy takiego, zobaczcie, koźlarza. Jest na przepiękny. Mam nadzieję, że będzie zdrowa, ale ja tam widzę kolejne bardzo ładne koźlarze. Zobaczcie, no to się nazywa koźlarz. Naprawdę bardzo piękne one są. Super. Dobra, bierzmy tego kolejnego koźlarza. Jest naprawdę słodziutki. Też mamy koźlarza babkę. Taki ładny. Nie wiem, czy jest tu ich więcej, dlatego muszę tu się rozejrzeć, bo tu warto pochodzić. Superowo, zobaczcie. Piękne koźlarze.
No, to jest po prostu niesamowite. Tamte koźlarze znalazłem, a ja mam takiego cudnego borowika szlachetnego. Nie, no to jest po prostu coś niewiarygodnego. Zobaczcie, jaki cudeniek, jaki cuduś, jak to można go nawet nazwać. Taki piękny borowik szlachetny. No, czy jest tu ich więcej, nie wiem, ale takie cuda to ja mogę naprawdę zbierać. Piękny jest. Tam znalazłem tego koźlarza, a ja mam... A tam też właśnie te koźlarze znalazłem, a ja mam dwa kolejne. No, kto by pomyślał, że w takim miejscu tyle grzybów urośnie. I jeszcze takiego wysypu grzybów to tutaj nie było. Dopiero jestem 10 minut, mam już tyle grzybów. Miałem wziąć dzisiaj koszyk, ale jak pomyślałem, że grzybiarze już przeszli, to stwierdziłem, po co mam to po prostu nosić i zachęcać innych, że tam, że jak coś by było, to nawet się go śmieszać, że w ogóle no grzybów nie ma. A tu zobaczcie, prawusek kolejny, dopiero co wchodzę w drugą miejscówkę, a ja już mam borowika. Nie, no to jest naprawdę piękne. Ja tak dzisiaj jeszcze będę mieć no koszyk, ale na razie to nie wiem, gdzie będę te grzyby wkładać. No dobra, obieramy. O, oczywiście zdrowy, piękny prawdziwek. To jest coś po prostu niesamowitego. W tym miejscu od 3 lat zawsze musi urosnąć borowik. To jest po prostu niesamowite. W tamtym roku też grzyby tutaj znajdowałem. To jest naprawdę piękne. No musicie to po prostu zobaczyć. Jaki borowik. Zobaczcie, no to jest po prostu czadowy borowik. Nie, no ja w to po prostu nie wierzę. Od 3 lat tu zawsze borowiki rosną. W tamtym roku też gdzieś tam znalazłem, o tam był borowik taki malutki, shorty mam też z niego, a teraz taki piękny, zobaczcie, piękny. Dzisiaj mamy konkurencję, ale no tak jak wczoraj, ale mamy kolejne już koźlarze czerwone, znów się zaczęły tutaj pojawiać. To naprawdę piękne one są, ja bardzo lubię te grzyby. No to nie wiem, czy będzie ich tu więcej, czy to tylko dzisiaj jeden. Poszperam, zobaczymy, bo takie młode się pojawiają, takie słodziaczki piękne. I mamy, zobaczcie, kolejne, widzicie, dwa maluchy i tam jeszcze jednego. Tego już nie będę mógł wziąć, trudno. A tam jeszcze jeden. Nie, no niesamowite.
No to miejsce na koźlarze czerwone jest po prostu bo tu tyle ich rośnie. Zobaczcie sami, no. Takie kozaczki. No superowo. Tego jeszcze weźmiemy. Tego, a tamte już zostawię. Jeszcze myślę nad takim, ale nie, ten już jest za mały, ale takie mam dwa słodziaczki. Zobaczcie, takie malutkie. No i mamy, zobaczcie, kolejnego koźlarza. Superowo. Takie ładne tutaj rosną, naprawdę. No i jeszcze wypatrzyłem borowiczka na sporej nóżce. Taki ładny borowik. Superowo. Nie wiem, czy coś będzie tu jeszcze, ale zobaczymy. Dobra, sobie teraz weźmiemy też maślaczki, bo tu mamy modrzew, ale jeszcze tutaj widzę takie tutaj grzybki. Też oczywiście maślaki. Tutaj już nie brałem tego statywu na takie maleństwa i tu jeszcze taki słodziaczek urósł, czyli z tego miejsca mamy trzy ładne maślaczki. Jednak mamy więcej maślaczków, no to naprawdę superowo. Tu jeden, jeszcze widziałem maślaki gdzieś. Tu już jest jakiś stary, ale najładniejszy to stoi właśnie tutaj. Takie to po prostu mogę zbierać. Dobra, na razie mam tyle, ale ich tam widzę jeszcze więcej, dlatego tam muszę iść i je po prostu zebrać. Superowo. Powiedziałem sobie właśnie teraz w myślach, że jeszcze tu borowika brakuje i ta miejscówka jest po prostu rewelacja. No nie, no po prostu ja w to nie wierzę. Ale zobaczcie, taki prawus, no niesamowite. Co tu jeszcze będzie w tym miejscu, nie wiem, ale no to miejsce po prostu zaskakuje. Wystarczyło tylko się jeszcze rozejrzeć, a kolejne borowiki rosną. No ten jest, już ma żółte pory, ale tak jest naprawdę piękny. Aby był tylko zdrowy, no to ja muszę tutaj no, spędzić trochę czasu, aby jeszcze tu wszystkie miejscóweczki za kamerki, no takie no w sensie miejsca zobaczyć. No już nie wiem, co ja sam no gadam, bo jestem tak szczęśliwy, bo takie grzyby to jeszcze tu jestem pierwszy raz, no superowo, w tym no miejscu.
No, czy wy to widzicie? No tutaj tego grzyba bym się nigdy nie spodziewał. Ale dobra, bierzmy te maluchy. Patrzcie, jakie słodziaki. I jeszcze tam jednego wam za chwilę pokażę. No, te grzyby to są naprawdę ładne. I tam jeszcze taki, tam maluszek rośnie. I tu taki jeszcze jeden czerwoniaczek, bo ja na nie mówię czerwoniaczki. No i mamy takie właśnie grzyby z jednego miejsca. No przyznacie, że naprawdę ładnie to się prezentuje i wygląda no superowo. Obok jeszcze wypatrzyłem takiego mini, mini, ale ja go po prostu chyba wezmę. No, teraz już przez tydzień na grzybach nie będę, to co go będę zostawiać, a takie malutkie słodziaki to z miłą chęcią wezmę. Jakby jeszcze takie wielkie były, to by było superowo. Tyle mam już w koszyku grzybów, a tu kolejne rosną. No naprawdę to jest niesamowite. Patrzcie, jakie ładne skupiska ich tu po prostu rosną. Nie, nie, to jest po prostu coś pięknego. Nie wiem, czy to będzie ich jeszcze więcej, ale się przekonam. No to naprawdę super. No te to wam muszę koniecznie pokazać. Są bardzo ładne. Tu jest ich naprawdę dużo, no. Co tu mam mówić? No ja już widzę kolejne i kolejne. No, mamy nareszcie wysyp grzybków. Kapelusz mi się urwał. Jak tu wam teraz je wszystkie pokazać? No to jest po prostu, będziemy teraz tak to chyba krążyć. Tak, tu mamy kolejne. Dobra, to ja już wam tego nie będę pokazywać. Jak one tutaj, jak się pojawiają te maślaki, to naprawdę ich można sporo nazbierać. Tu ich jest po prostu, widzę, że też ktoś się tutaj zbiera. Czyli ja idę teraz dalej, bo tam tu kolejne w modrzewach mamy piękne maślaki. Pierwszy raz tu jestem, dlatego jestem bardzo szczęśliwy, że one tak tutaj rosną. No i zobaczymy, czy będzie jest, czy jeszcze ich tutaj po prostu więcej. Patrz, widzicie to? Nie, no to jest po prostu coś pięknego. A tu zobaczcie, no kozaczek, no tutaj to naprawdę superowo.
Jest tutaj dużo.